Witam na kanale! Dzisiaj opowiadamy o wersji komputeru. No nawet lepiej jest ta to wersja komputeru. To jest najlepsze, naj, naj. Lepsze. Naj, naj. Naj. Najle, naj. Naj, naj, naj. To chyba Platinum jest. Platinum też jest. Enor, Enor, Firefox. Tutaj mamy wyszukiwane L T C. O, tak. Tutaj jakiś zawalony leży. O, jak boli strasznie. Na tej, na tej sobie jest filmik od Windowsa. Windows Me. O. Okej. Tutaj mamy, mamy Windows X P. Mamy dziwny ident. Okej. Windows X P się tak rozmienił. Tu mamy bufor, bufor chyba. Mamy ident, chyba nocny, nocny ident Windows siedem. Oni, o pic, pic, pic. Okej. Tu mamy taki oczytany ident. O nie, nie. Koła się kręcą? To niemożliwe. To chyba ident Windowsa siedem. Wydaje mi się. Windows Vista chyba. O, Windows Vista. Chyba to jest. Tutaj mamy chyba ewolucję loga. O, tutaj mamy chyba trochę historii. Tu mamy chyba ident.
To chyba to był francuski. To chyba.
Na czym to polega?
O, dwa tysiące dni. O, to jest polski, polski ten ident. Tutaj mamy goat. O, tu mamy chyba, tutaj mamy tekst. Tam to zero. Wersja trzecia. O, popatrz. Poch, pochył ta kulka to chyba to było. No, o, ojej. Jest nowe, nowe. Chyba to jest w Nowym Jorku.
Spałaś? Spałaś?
Daj tutaj się.
Byłaś u pani Dąbrowskiej?
O, ta kulka leci? No, no, trochę, trochę widać, że to jest futbol.
Co teraz będziesz robił?
O, ma small ball, ball. Ojejciu, no chyba tu walczą te, te, te jakieś, jakieś tam, tam takie stworki.
No i co? Daj spokój. No. A ta, a Andrzejek gdzie był?
Okej.
I to nie mogłam zdejmować?
Okay. Będzie dalszy ciąg programu T V P trzy.
Nie zdejmowania butów, tylko nakarmienia jej.
Dalszy ciąg programu. Off, tu pisze.
No nic, musiałam jechać do Lidla po jakieś napoje i chciałam ci zawieźć ciasto.
O nie, przegrał. Tu ten pół jest smutny.
Masło bym ci podrzuciła, chcesz?
Ten stworek.
No to, to zaraz się ten, ubiorę, to ci zadzwonię. Ale to zejdziesz? A dobra. Dobra.
Wejdę, ukroję tego ciasta, to zanim zapakuję, to gdzieś za dziesięć piętnaście minut.
Co to jest?
Pół do czwartej.
Softy, softy są.
No dobra.
No chyba tutaj mamy T N T. Się wydaje.
Dobra, no to się szykuj, a ja się też ubiorę, nara.
Tutaj mamy jakieś zbijanie. O,
Ty, Misiek, a gdzie ta paczka jest?
to paczka jest.
W tym D P D?
Chyba nagranie od, od jakiegoś filmu.
W ogrodzie, tak?
Od Kinemastera.
No to weź mi to przycisk do ogrodu.
Okej.
Gdzie chcesz iść? No tak średnio chcę iść, no ale nie mam nosem żadnego picia. Tylko twoje słodkie paczki. Co? Nara.
To jakieś Samsungi. Nie wiem. Mhm. O, tutaj bom, bomby, bomby. Pixar, Pixar.
Love. Love. No love, to jest love. To jest chyba, to jest chyba zwiastun e, Windowsa. Vista, Vista, chyba to jest zwiastun. Windows siedem D S. Tu będzie to w ten film wkrótce. Okej, muzyka. Jakaś dziwna. Z tym, z tym jakiś dziwacznym. Jakiś... O nie, to, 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 mm, dobra. O, ten bok, bok. Bol, bol. Pac-Man, pik, pik, pik. Yy, o, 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 e, e. O, jakiś kot. O, o, e, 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 Gdzie, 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 gdzie? Okej, tutaj mamy skoki. Skoki. Kanapa wchodzi. L, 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 O, L, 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 K, L, K. Jakaś L K tu gdzieś była.
Hey, that's pretty good.
Ten villager z serduszkami. Tu są, tutaj jest ten villager z serduszkami. A tutaj, tutaj mamy mod jakiś, mak. Mod, mod to
Może później jak przyjdę.
był.
Dobrze. <laughs> Prawie nie.
To jakaś kamera.
Świeżą ci zrobiłam, tyle co. Ta babcia ci zrobiła dwa dni stała w lodówce, wziąłem ci jeden taki, że zaraz straka miał. Przyjdę to ja, Janusz może sobie zje truskawy. Janula? Ja jadę z babcią do sklepu.
Tak.
Chcesz coś z Lidla?
Aha.
Co?
Coś, co lubię.
Co lubisz? Wszystko masz, Janek. Co lubisz?
Wszystko mam.
Chcesz coś z Lidla?
To jakiś dziwaczny ludek. Już kończę ten film. W wersji komputeru. Startup.